Sztucznymi inteligencjami, tak, proszę pana. Tylko wie pan, no, ja to jestem dalekowidz, do wszystkiego podchodzę z dystansem, tak?
Mhm. Czyli, panie Macieju, a niech mnie pan zorientuje, pan jest początkującym w tym temacie.
To znaczy, bo nie rozumiem pytania.
Czyli dla pana to jest taki nowy temat, temat inwestycyjny. Czy jest trochę pan zapoznany już z tym tematem?
Znaczy wiem, na czym polegają inwestycje. To nie wiem, czy to...
Wie pan, na czym polegają?
No, czyli, no to nie wiem, czy to, że tak, czy że nie mam wybrać.
No, właśnie dlaczego ja pytam, tak, żeby rozumieć, na jakim poziomie pan jest, tak, żeby wiedzieć, czy konkretnie panu wszystko tak bardziej szczegółowo tłumaczyć panu, tak, czy już pan trochę jest zapoznany.
A mnie to będzie potrzebne, proszę pana, to co mnie pan chce wytłumaczyć? Bo ja nie wiem, czy ja się chcę tym zająć, nie? No bo tak naprawdę to mnie zależy no, na ewentualnym zarobku, tak?
Rozumiem.
Że chciałem tu sprawdzić, czy tu można zarobić, tak?
Mhm.
A nie, że na nauki. Na nauki to ja chodziłem przedmałżeńskie.
Panie Macieju, no na pewno uda się panu tutaj zarobić. Może pan o tym się nie martwić, tak, bo jeżeli by to nie działało, to nie byłoby po prostu nawet...
No ja panu powiedziałem, jestem dalekowidz i dlatego do wszystkiego podchodzę z dystansem.
No.
Także tutaj niech pan mnie tak nie przekonuje, bo ja mam dystans.
Rozumiem. Panie Macieju, nie przekonuję pana, na spokojnie, nie przekonuję pana, po prostu panu mówię, jak to jest.
Sam do siebie też.
Dobrze. Czyli jak powiedziałem, pierwszy to jest metod oparty na sztucznej inteligencji, tak? Czyli drugi metod współpracy to jest maklerem papierów wartościowych, czyli który indywidualnie prowadzi klienta, tak?
To ja bym chciał ten pierwszy metod.
Pierwszy, za pomocą sztucznej inteligencji, zgadza się?
Pierwszy metod, tak. Tak, tak. Ja nie chcę z nikim gadać.
Dobrze.
Ja nie lubię ludzi, wie pan? Generalnie. Z założenia nie.
Aha. <laughs>
I pan też już mnie denerwuje, no. Ja wolę w ciszy, w spokoju.
Też pana denerwuję, no.
No ja wolę w ciszy, w spokoju, ewentualnie jak coś potrzebuję się nauczyć, to tam filmy, wie pan, teraz taka technika, że filmy na YouTubie wyjaśniają, nie muszę z nikim gadać, tam panie kochany.
Mhm. No, temat inwestycyjny na YouTubie to ciężko nauczyć się, powiem panu.
Wkurzają mnie ludzie, naprawdę, no.
No dobrze, do konkretu przechodzimy, tak?
A no ja nie wiem, no. No.
Do konkretu, panie Macieju.